Hej, siema kochani. W tym miejscu kiedyś była Amiga pięćset. Później, piętro wyżej, przed Amigą pięćset było ATARI. Zanim ATARI otrzymałem, to chciałem z kontenera ze złomowiska e, sobie załatwić komputer taki wojskowy za pół litra. Ale z bratem rozmawiałem i brat powiedział, że po-, porozmawia z mamą, to będę miał fajny komputerek. Bo chciałem tylko do pisania pamiętników komputer, do niczego więcej. Skoro chciałem tak mało wymagających, tak mało wymagałem od potrzeb komputera poza pamiętnikiem samym, to otrzymałem więcej, bo w, w ATARI było dużo fajnych gier i programów. Poza, poza pamiętnikiem, pisaniem pamiętnika mogłem jeszcze się i pobawić i poznać ciekawe rzeczy. Um, bo jak chciałem fajniejszy komputer, to chodziłem do mojego brata do pokoju obok i sobie na Amidze pięćset plus grałem. P-, później, wcześniej na Commodore C sześćdziesiąt cztery, a później na Amidze pięćset. Ale później Amigę pięćset, e, sobie kupiłem. No i po-, kupiłem, później ona wysiadła i dostałem w prezencie Amigę pięćset plus. Już nie, nie musiałem płacić za naprawy tamtej, tylko dostałem w prezencie od serwisu komputerowego Amigę pięćset plus i jeszcze dodatkowe dyskietki i tak dalej, fajne rzeczy. I ona stała właśnie tutaj, w tym miejscu. O. E, tu jest taka mała spiżarnia, jak widzicie. E, ta spiżarnia tu pozostanie. Ja tu zrobię taką przegródkę po prostu i będzie po prostu pod... spiżarnia tak jak była. I tyle, że troszkę to zmodyfikuję, że będzie spiżarnia cały czas tak jak jest. E, komputer będzie tutaj, gdzie jest. Tylko oczywiście muszę dokończyć tę robotę, tylko ja robię ją tak po kawałku, można powiedzieć. To jest pierwszy etap tej roboty, od-, odnowienia stanowiska dla komputera, który pochodzi z serwerowni Securex. Od przyjaciela pana Tomka czy Piotrka, się trochę pogubiłem w imionach, ale chyba od pana Tomka. E, bo tak dużo tych osób jest, że się łatwo pogubić. E, ale to jest piękny prezent. Tam są bardzo piękne, ciekawe programy związane z serwerownią, e, przy których się rozwijam po prostu, kształcę, można tak powiedzieć. I dlatego ten komputer jest na bardzo wysokim poziomie. E, służy po prostu do, można powiedzieć, że tak jakby do nauki. No, pracy w serwerowni z programami serwerowymi. Em, to jest coś w rodzaju takiego komputera kontrolnego. On spełniał jakąś funkcję kontrolną i dużo programów serwerowych ma zainstalowanych w sobie. E, natomiast, e, za mną kiedyś była lodówka, a w tej lodówce Wtedy był ATARI osiemset X L. W tym miejscu, gdzie te biurko stoi, to stała lodówka. I tam był biały Junost, czarno-biały, taki fajny telewizorek i tam był ATARI podłączone. I to była wtedy taka pierwsza szafa w tym pokoju z komputerami. Bo w zamrażalniku później było C D trzydzieści dwa. No. A później się przeniosłem do drugiego pokoju, który był przedzielony dwoma tapczan-półkami. No bo to jest pokój, to był pokój mojej siostry, ale moja siostra się wyprowadziła i po prostu e, wróciłem do tego pokoju. Ten pokój stał się piękną pracownią komputerową, e, techniczną. Jak mam poważniejsze roboty, to idę do piwnicy, e, że takie poważne prace prowadzę już, e, jest związane z, e, z wiertarkami, tego typu narzędziami w piwnicy. E, tu mamy po tej stronie e, stanowisko z mikroskopem, z mikroskopami. I to są komputery, które służą do różnych testów. Jak coś wyprodukuję, zbuduję, to wtedy te dwa, trzy, te trzy komputery biorą udział w sprawdzaniu różnych, różnych rzeczy, które po prostu zbuduję z pomocą sztucznej inteligencji. No i natomiast właśnie tutaj jeszcze wcześniej, już po lodówce, jak już nie było, już lodówka była wyniesiona, to tu wróciło chyba biurko, z tego co pamiętam. I natomiast tutaj, w tym miejscu, kochani, stał Athlon z procesorem jedno półtora gigowym. A w tym miejscu wtedy stanął monitor. A jeszcze wcześniej w tym miejscu był Helios, a później czarny telewizor, taki fajny, który się nazywał Royal. No. Wtedy nie miałem tak za bardzo aparatu, nie miałem jak zrobić zdjęć. Patrzyłem w archiwum, może są zdjęcia albo i nie. Ale robiłem rysunki w Paincie wtedy, to, to co było tu, to chyba narysowałem. No i tu pierwsze utwory robiłem w programie D J, układałem sample już gotowe, musiałem ładnie poukładać, żeby ładny utwór wyszedł. No i natomiast wracając do tego miejsca, te miejsce, można tak powiedzieć, że ponownie powstało. To jest po prostu miejsce podzielone ze spiżarnią. Tu będzie jeszcze taką ścianeczkę zrobię ładną, o. O. Tam jeszcze będą taki wylot powietrza będzie. Będzie taki wylot, żeby było dobre chłodzonko. No i to wszystko jeszcze dopracuję. Oczywiście to jest jeszcze, można powiedzieć, i kontynuuję dalej. To mi się na, na chwilę pamięć skończyła w telefonie. I kochani, już jestem ponownie i natomiast tu będzie taka ścianka ładna, o.
Konstrukcja jeszcze nie jest skończona, jak widzimy. To jeszcze będzie tak ładnie zrobione. Tam będzie ładny wyciąg powietrza. Tam będą wiatraczki, które będą wydawały powietrze. No i ten komputer będzie tam wchodził sobie trochę, godzinę, może dwie i to wszystko. Bo to jest komputer taki, który nie ma wielkich zadań do spełnienia. Tam tylko po prostu mogę się pouczyć na tym komputerze e, programów serwerowych. E, no i natomiast tu będzie wszystko ładnie zrobione. O, do końca. Tu będzie taka ładna ścianka. Te wszystkie rzeczy ładnie będą poukładane. E, no i będzie prze, przepięknie po prostu. To będzie, to jest, kochani, kolejne stanowisko, które się od, odrodziło w tym miejscu, bo te miejsce dwu, nie w tym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym e, było aktywowane, siódmym lub ósmym, coś koło tego. Tu była Amiga pięćset plus w tym miejscu już. I dopiero już, tylko że ona była po środku bardziej. Ale że te miejsce dzielę ze, szpi ze spiżarnią, to są takie wyjątkowe rzeczy właśnie jak kremy czekoladowe, miody. I tu po prostu w tym, w tym miejscu je przechowuję, bo po prostu nie mam gdzie. No i natomiast tu właśnie w ten oto sposób, tak to, kochani, wygląda. Bardzo przyjemnie jest po raz kolejny uruchomić te miejsce po wielu latach. Oczywiście nie będę wracał do Amigi, wiem, że to jest piękny, fajny komputer, ale nawet myślałem chwilami o Amidze X tysiąc, żeby zrobić taki jakby e, pamiętnik gier, programów w tej Amidze X tysiąc, która jest w formie peseta ujęta, ale stwierdziłem sobie, że będę miał za duży młyn po prostu w głowie e, i po prostu wolę, wolę nie aktywować tego pięknego komputera Amiga i, i trzymać się tego tematu, w którym się rozwijam, tego tematu, w którym uczę się tego całego tematu związanego z technologią i z budowaniem technologii. Dlatego bym sobie zrobił takie zamieszanie w głowie, gdybym na przykład tak przeskoczył na Amigę X tysiąc i robił sobie takie archiwum, bo w Amidze X tysiąc to w większości to są gry komputerowe i jakieś programy multimedialne e, do tworzenia na przykład dźwięku, czy jakichś tam różnych efektów, ale to dla mnie by był po prostu, jednym słowem mówiąc, taki młyn w głowie. Dlatego nie chcę przeskakiwać z, na, na drugi temat, Tylko rzeźbić cały czas ten temat, w którym się rozwijam. To technologia, serwery i budowanie technologii. No. Um, ale ten, no miło wspominam te miejsce. E, bardzo przyjemnie się wspomina te miejsce właśnie. No i tak się ucieszyłem, że jest możliwość uruchomienia tego miejsca po raz kolejny, robiąc tak fajny, cukierkowy klimat. To będzie dopiero cukierkowy klimat, zgodnie z tymi kremami czekoladowymi. To będzie prze, przeurocze, kochani. To jest dopiero pierwszy etap podjętych tu prac. Tu będzie piękniej. No. Robię to tak na raty oczywiście, bo no, nie mam za bardzo tak czasu, żeby tak usiąść, analizować. E, do sklepu jeszcze polecieć po parę rzeczy, powiedzmy, żeby budować dalej, bo powstały nowe ciekawe projekty w tym miejscu, które można wykonać. No, na razie to jest tylko po prostu coś takiego. Przyjemnie się mi patrzy na to, bo wspominam dawne czasy. No dobra, no to hejka, siema kochani, pa, do zobaczenia w następnym odcinku, hej.